Witajcie, drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale, moi drodzy. Dzisiaj film znowu o ZZP. Ostatnio w filmie wspominałem o tym, że zrobię tutaj odcinek o tym takim fikcyjnym samozatrudnieniu, więc dzisiaj pomyślałem, że od razu dla Was nagram ten film, no bo wydaje mi się to interesujące, bo nie wszyscy Polacy, którzy tutaj przychodzą na ZZP, zdają sobie z tego sprawę, że Belasting może uznać, że oni są na takim tym fikcyjnym samozatrudnieniu. W Holandii nazywa się to Schijnzelfstandigheid. No bo, moi drodzy, w Holandii bardzo wiele osób przechodzi na ZZP. Od teraz, od 2025 roku, no to niby są wprowadzone nowe zasady, tak jakby tego prowadzenia tej własnej działalności gospodarczej. No ale, moi drodzy, wielu Polaków pozamykało firmy, bo niby weszły takie nowe jakieś przepisy. Te przepisy były tak naprawdę zawsze, ale teraz bardziej takie są, można powiedzieć, rygorystyczne, że Belasting teraz bardziej zwraca uwagę na te właśnie działalności, na te, powiedzmy, fikcyjne działalności. O, wielu Polaków już się przestraszyło i pozamykało swoje firmy. Wielu jeszcze nie, więc wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek może przypaść Wam do gustu. Więc teraz wjeżdża intro i przechodzimy do dzisiejszego odcinka. No i tak, moi drodzy, zaczynając od samego początku, co to jest to takie, powiedzmy, fikcyjne samozatrudnienie? Więc to fikcyjne samozatrudnienie, moi drodzy, to jest coś takiego, że Wy pracujecie na ZZP w danej na przykład firmie, wykonujecie te same czynności, co inni pracownicy w danej firmie, którzy pracują na etacie, w tym samym miejscu, o tych samych godzinach i ktoś jeszcze nad wami, czyli jakiś tam, powiedzmy, team leader, mówi wam, co wy macie robić. Więc tak naprawdę wy nie jesteście na samozatrudnieniu, no bo macie osobę nad sobą, która wam mówi, w jakich godzinach macie pracować, kiedy macie na przykład, jak chcecie złożyć przykładowo sobie, znaczy chcecie sobie wziąć urlop, to musicie złożyć właśnie wniosek w firmie o urlop. A tak naprawdę będąc normalnie na własnym samozatrudnieniu, no to wy sami decydujecie o tym, kiedy chcecie sobie wziąć wolne, w jakich godzinach pracujecie, a jeżeli tego nie macie, to w tym momencie Belasting może uznać, że jest to właśnie to fikcyjne samozatrudnienie. Ok, moi drodzy, żeby też przedstawić Wam to troszeczkę na przykładzie, więc zaczęliście pracę przez jakieś tam biuro pośrednictwa pracy. Pracujecie w danym zakładzie. I nagle po kilku miesiącach oni do Was przychodzą i mówią: słuchaj, pracujesz tu u nas, dajmy na to, na wózku widłowym jeździcie. I oni mówią: słuchaj, pracujesz już jakiś czas tutaj u nas na wózku widłowym i możesz na przykład tutaj u nas więcej zarabiać. Możesz mieć większą stawkę, nie wiem, <laughs> płacić sobie samemu ubezpieczenie, jakieś tam składki, które jakie będziesz chciał, więc może będzie lepiej, jak przejdziesz sobie na ZZP. W dalszym ciągu będziesz tutaj pracował u nas i wszystko będzie gites. Ale moi drodzy, w praktyce wygląda to zupełnie inaczej. W praktyce wygląda, moi drodzy, to tak, że Belastingdienst może Wam kazać zamknąć Waszą działalność. A dlaczego? Bo stwierdzi właśnie, że jesteście na tym samozatrudnieniu, fikcyjnym, przepraszam, samozatrudnieniu. Tu chodzi o to, że Wy będziecie pracowali w dalszym ciągu w tym samym zakładzie pracy, będziecie wykonywać tą samą pracę na tym wózku widłowym, tak jak inni na tym etacie, to co już wspominałem przed chwileczką, ale wy, jeżeli chcecie przyjść sobie później do pracy, albo zostać dłużej w pracy, albo sobie zmienić w ogóle godziny pracy, no to nie możecie, jesteście uzależnieni od tego zakładu pracy lub od tego pośrednika, który tam też działa. Jeżeli chcecie <laughs> zrobić sobie urlop, no czyli przejść sobie na wakacje, czy przejechać się, no to w tym momencie wy też musicie wysłać zapytanie do zarządcy danej firmy, czy w tym czasie możecie wziąć sobie wolne. Pracujecie przecież sami dla siebie, więc jak wy możecie kogoś się pytać? W pracy, gdy wykonujecie swoją pracę, tak samo na przykład jak inni pracownicy, którzy tam też pracują, na przykład macie swojego team leadera, czyli osobę nad wami, która wam też mówi, słuchaj, jedź tam, zrób to i tak dalej, i tak dalej. Pracujecie też na sprzęcie, czyli na wózku widłowym, który jest tamtej firmy. Nie macie swoich narzędzi, czyli no nikt sobie na ZZP pracując przykładowo w jakiejś danej tam firmie właśnie na wózku widłowym, nikt sobie nie kupi wózka widłowego po to, by tam wykonywać pracę, nie? Więc tak naprawdę wy, prowadząc tą działalność, nie macie nic. W dalszym ciągu robicie tą samą pracę, co inni ludzie, więc jak prowadzisz tą firmę? To nie jest prowadzenie firmy, nie? Tak naprawdę. No i tutaj właśnie, gdy takie sytuacje są, Belasting może żądać, jak już wspomniałem, zamknięcia waszej działalności, po prostu żebyście pracowali w dalszym ciągu w tym zakładzie, w którym pracujecie teraz. No i jeszcze jedno, co chciałbym wam powiedzieć, moi drodzy, to to, że od tego niby roku 2025 to weszło w życie. <laughs> To weszło już wcześniej, ale te przepisy teraz bardziej na nie zwracają uwagę. To jest to, że wy w ciągu roku na samozatrudnieniu jako działacz ZZP musicie mieć minimum lub więcej 3 zleceniodawców. Czyli nie możecie sobie przez 4-5 lat na ZZP pracować w jednym zakładzie pracy właśnie na wózku widłowym. Jest wszystko ładnie, pięknie. Nie, moi drodzy. Jest to tak, że musicie mieć minimum 3 lub więcej właśnie zleceniodawców. Na moim przykładzie, ja współpracuję też dużo, nie robię tylko sesji zdjęciowych takich zwykłych, tylko współpracuję też z różnymi firmami, gdzie właśnie kręcę czy to jakiś filmik reklamowy, Czy tam jakieś filmiki właśnie na social media, czy też właśnie jakieś sesje biznesowe. Tylko dlatego, by właśnie mieć kilka firm na fakturze, czyli raz na przykład z jednej firmy robię właśnie film reklamowy, w drugiej firmie robię jakąś sesję biznesową, a w trzeciej na przykład do jakiejś trzeciej firmy montuję na przykład jakiś też materiał, jako montażysta jestem. Więc tutaj ja już tych trzech powiedzmy w ciągu roku, których muszę mieć, to ja już ich ogarnę przykładowo w ciągu jednego miesiąca, a później mogę już sobie dalej działać, robić w tym fajnym czasie, czyli w lato na przykład w plenerze jakieś sesje zdjęciowe i nie potrzebuję wtedy, mogę wystawiać wtedy te faktury bezimienne i w tym momencie dla osób prywatnych, więc nie muszę wcale w tym momencie się przejmować, że Belasting do mnie przyjdzie i mi powie, a słuchaj, tu coś jest z tobą nie tak i wtedy już wiecie, już się martwię, bo coś będzie nie tak. Tylko no, ja już wiem, że te minimum 3 firmy mam zaliczone, mam je na fakturze, mam to udokumentowane, także wiem, że nic mi nie grozi. Także w moim przypadku tak to wygląda, a osoba, która jest na tym fikcyjnym samozatrudnieniu, no tutaj już niestety, ale moi drodzy, pojawia się dla tej osoby problem. No i myślę, że to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że taki odcinek, takie wytłumaczenie tego fikcyjnego samozatrudnienia Wam wystarczy. I drogi widzu, jeżeli jesteś nowy u mnie na kanale, nad moim palcem jest napis subskrybuj, podążaj za nim. Tam na dole kliknij ten przycisk, by być z moimi filmami na bieżąco. Tutaj też się pokazuje dzwoneczek, on ma wysyłać, ale nie wysyła, bo czasami wysyła powiadomienia o wszystkich moich nowych filmach na kanale. Ja już się z Wami żegnam, życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia, do następnego razu. Hej! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!